Cześć Kraków! Bardzo się cieszę, że mogę się dzisiaj z wami spotkać w tym znanym mi miejscu, miłym, bliskim mojemu sercu. Niejedno okrążenie tutaj pokonałem, żeby zrzucić to i owo. E, wiecie, jakie jest życie studenta A G H, mieszkając tutaj niedaleko na miasteczku. E, tak a propos, e, są jacyś ludzie tutaj z A G H? A G H Krakowski! Zróbcie hałas! No okej, A G H Krakowski, okej, dobra, są też pewnie ludzie z innych uczelni. E, <laughs> to moja alma mater. E, dziękuję za gorące przywitanie. E, chciałbym zacząć od e, takiej ciekawostki ze świata motoryzacji. E, nie wiem, czy wiecie, e, rząd ponoć jest w posiadaniu najnowszych badań, e, z których wynika, że e, przypadki samozapłonu e, aut spalinowych i elektrycznych są mniej więcej na tym samym poziomie. Niektórzy eksperci mają tutaj tylko pewne wątpliwości, dlatego że badania były prowadzone w Paryżu w noc sylwestrową. Dlatego, jak się domyślacie, może być tu pewien narzut. Może być tu pewien narzut. Ale już tak bardziej na poważnie, e, przechodząc do tego, co robi nasz rząd, agendy rządowe, nasze ministerstwa. Nie wiem, czy wiecie, jest coś takiego jak e, plan rozwoju elektromobilności. I ten plan zakładał, że do dwa tysiące dwudziestego roku w Polsce będziemy mieli pięćdziesiąt tysięcy aut elektrycznych, sześć tysięcy stacji ładowania. <laughs> Tak, tak, tak. A z kolei tak, już tu mi podpowiadają z widowni, bardzo się cieszę. Ile aut do dwa tysiące dwudziestego piątego roku przewiduje, przewiduje ten plan? Milion, tak. Jedna na milion, przewiduje milion aut. W tym momencie, ciekawostka, mamy w Polsce około czterdzieści jeden tysięcy, więc <laughs> jak się domyślacie, dwa tysiące osiemset stacji ładowania ledwie, także nie spełniamy nawet tego pierwszego etapu. I rodzi się pytanie, czy właściwie te plany tworzone przez nasze instytucje mają jakikolwiek sens, czy jeżeli to nie jest realizowane, bo że nie jest realizowane, to widać gołym okiem. Natomiast Powstała w tym celu spółka celowa, nazywa się Electromobility Poland i ona między innymi miała wykonać taki projekt jak wytworzenie polskiego auta elektrycznego. Pewnie część z Państwa kojarzy jego nazwę, chodzi o Izerę. No i spółka powstała w dwa tysiące szesnastym roku. W początkowych doniesieniach prasowych produkcja miała ruszyć już w dwa tysiące dwudziestym roku. Co jak wiadomo nie stało się. Przyjechałbym tu dziś do Państwa bardzo chętnie polskim elektrykiem Izerą, no ale niestety produkcja jeszcze nie ruszyła. Zgodnie z aktualnymi zapowiedziami jest szansa, że ruszy w grudniu dwudziestego piątego roku. Natomiast pojawia się tu pewna trudność, dlatego że nie ma jeszcze spółka w posiadaniu działki pod budowę fabryki, która miała już de facto stać, a w tym kwartale miały zjeżdżać pierwsze auta seryjnie produkowane. I tutaj te wszystkie informacje, gdy zastanawiałem się nad tym ostatnio, natchnęły mi taką myśl. Czy to jest przypadek, czy to być może jest celowe działanie? Pomyślmy chwilę o tym. Premier Mateusz Morawiecki stoi za tymi wszystkimi planami i zacząłem się zastanawiać, być może on chce dokonać tak dużego skoku technologicznego. To nie jest przypadek, on strategicznie czeka, aż wejdzie jeszcze nowsza technologia, coś jeszcze nowszego od elektryków i wtedy wstrzeli się i wykosi konkurencję na całym świecie. Prawdopodobnie o to chodzi. I wtedy właśnie zrozumiałem, dlaczego doktor Mentzen ufundował ten piękny posąg naszemu premierowi. Nie chodzi tutaj o, oczywiście o dokonania w sferze monetarnej, ani społecznej, tamte miska ryżu plus i tak dalej. To jest nagroda za całokształt, za wizjonerstwo, tą przenikliwość. Jak wiecie, e, auta elektryczne wymagają zasilania i nie jest tak, że można po prostu sobie powiedzieć, że e, zmienimy nasz miks energetyczny zupełnie w ten sposób, że będziemy mieli energię tylko wyłącznie z wiatru, ze słońca, e, a na ulicach milion samochodów elektrycznych. Tego się nie da zrobić, a na pewno nie da się zrobić w tak krótkim czasie. Dlatego, że takie obciążenie dodatkowe dla naszej sieci energetycznej e, powodowałoby najprawdopodobniej blackouty. Poza tym jeszcze e, trzeba zwrócić uwagę też na zakaz produkcji samochodów spalinowych od tysiąc trzydziestego piątego roku. Wszystkie te działania, o których mówię, doprowadzą najprawdopodobniej do radykalnego wzrostu cen e, podstawowego dobra, e, jakim jest e, własne auto.
I teraz rodzi się pytanie, czy możemy na to pozwolić? Ja osobiście uważam, że absolutnie nie. To jest jedno z podstawowych dóbr. Musimy walczyć z tymi wszystkimi zakazami, musimy walczyć z zakazem produkcji aut spalinowych. Powinniśmy bronić możliwości tego, żeby można było kupować, rejestrować auta spalinowe, nie dopuszczać do tego, żeby ich wartość była sztucznie pompowana poprzez zmniejszanie, zamrażanie podaży. I powinniśmy też bronić naszego górnictwa, bo ono właśnie jest w tym momencie likwidowane. I niestety, przykry fakt, PiS dochodził do władzy na, takich, na takim przekazie, że będzie, że będzie ratował, wskrzeszał polskie górnictwo. Tymczasem jeszcze w mocniejszy sposób zamyka je, tak jak robiła poprzednia władza. To wszystko do, doprowadzi do ogromnych wzrostów energii, nie będzie nas stać na auta, będziemy musieli po prostu zrezygnować z tego, samochody staną się dobrem luksusowym. Ja się temu sprzeciwiam, Konfederacja się temu sprzeciwia. Jeżeli chcecie mieć, tak jak do tej pory, możliwość posiadania różnych aut, jakie tylko chcecie, aut spalinowych, doprowadzić do sytuacji, żeby auta były w zasięgu cenowym przeciętnej osoby zarabiającej w naszym kraju, zwykłego obywatela. Jeżeli chcecie mieć tani prąd, tanią energię, to głosujcie na Konfederację. Na mnie możecie oddać głos w okręgu chrzanowskim, numer dwanaście. Także dziękuję bardzo, trzymajcie się ciepło. Cześć!